Dzień dobry. Dziś naszym gościem jest profesor dr inżynier Leszek Gardyński Politechniki Lubelskiej, który zgodził się udzielić nam wywiadu i pokazać w akcji swój niezwykły projekt, który był zrobiony wraz ze studentami Politechniki, czyli ŻUKtor, traktor na podstawie Żuka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam takie wstępne pytanie. Skąd w ogóle wziął się pomysł, żeby zrobić taki traktor na podstawie Żuka?
No pomysły, ten traktor to jest któryś tam pojazd pojazdów, zbudowaliśmy kilkanaście i wszystkie są jakoś tam dziwne. Na podstawie Żuka to jest bardzo prosta na to odpowiedź, bo Żuk to jest samochód produkowany w Lublinie, taka maskotka naszego miasta, prawie 40 lat, prawie 600 tysięcy sztuk.
Mhm.
I od dłuższego czasu właśnie robię taką akcję Ratujmy Żuki, zostały ostatnie sztuki. Tu jest właśnie taka tabliczka, te tabliczki już nie wiem, może w połowie żuków odrestaurowanych jeżdżą, kilkaset sztuk.
Tak.
Ludzie tam ode mnie tych tabliczek pozyskali, część nawet pojechała za ocean, część do Niemiec. I no ja osobiście preferuję samochody terenowe, zawsze się tym interesowałem, także taki zwykły żuk to mnie specjalnie nie urządza.
Mhm.
I dlatego w pewnym momencie trafił mi się żuk trzyosiowy, no taki czyjś tam wynalazek na Podlasiu i no postanowiłem to kupić, ulepszyłem to, zrobiłem po swojemu, ma odchylaną kabinę, jest wywrotką, ma napęd wszystkich osi, hamowanie, bo tam w oryginale nawet tego nie było. No i jest dopracowany, jest takim apostołem tej akcji. A teraz powstaje ten ŻUKtor, bo jeszcze do końca trochę brakuje, jeszcze nie ma instalacji elektrycznej, poza niezbędną do rozruchu, jeszcze nie ma szyb, jak widać, i wielu innych rzeczy.
No.
I trafiły mi się części z takiego niedokończonego papaja, można powiedzieć, które to części wykorzystałem po swojemu, tamta konstrukcja.
Czyli to nie jest tylko hobbystyczne dzieło, a też no, ma intencję do ratowania żuków.
Tak, oczywiście, to właśnie z tym ratowaniem żuku ma jak najbardziej wiele wspólnego. No można tutaj mówić, że to nie jest oryginalne, że to nie, że co to za żuk, ale właśnie zwraca uwagę na żuki. Żuków, te sztuki, no to nie jest kilka sztuk, można sobie pozwolić na takie właśnie różne wariacje.
Coraz mniej.
Ludzie robią sportowe żuki, obniżone, silniki V8, różne tam lakiery, metaliki.
No nie zwraca uwagi na te samochody, tak.
Tak, a ja sobie buduję takie. Oczywiście przede wszystkim zachęcam do restaurowania żuków. To jest tani samochód, który sobie każdy może kupić. Młodzież, powiedzmy, ktoś, kto dostał świeże prawo jazdy, za kilka tysięcy nawet można znaleźć żuka mniej lub bardziej zniszczonego, lepszego za więcej. Można go próbować robić, przerabiać po swojemu, urządzać kampera.
Mhm.
Oczywiście w granicach rozsądku i przepisów ruchu drogowego. Tym żuktorem się oczywiście nie da jeździć jako samochodem, może się uda jako maszyną wolnobieżną, zobaczymy.
Mhm. Dzisiaj będziemy orać.
Tak, spróbujemy, jak się orze tym ciągnikiem.
Mhm. Pługiem trzyskibowym.
Pługiem trzyskibowym pomalowanym na czerwono. Podobno czerwone są szybsze, także zobaczymy, czy to prawda.
A jakie było największe wyzwanie przy składaniu tego pojazdu? Jakieś problemy?
No przede wszystkim mosty, tutaj mosty napędowe są od samochodu Praga. Przedni jest zwężony, tylny jest taki jak w oryginale, bo tam z tyłu są koła bliźniacze. I jest tak jak trzeba, że się zakłada tylko wewnętrzne koła i wtedy szerokość jest podobna do ciągnika czy do samochodu terenowego. Przedni most trzeba było zwęzić i to już zrobił ten człowiek, od którego ten most pozyskałem. Ale tak, ale czechosłowackiej ciężarówki Praga V3S, która no jest takim też kultowym sprzętem, bardzo lubię ten samochód, od dziecka mi się podobał.
A to jest od ciężarówki Pragy, tak?
Ze względu na to, że ma te mosty właśnie portalowe, czyli ze zwolnicami, tak jak w ciągnikach, jest bardzo wysoki prześwit, prawie pół metra w tym Żuktorze, w Pradze troszkę mniej, bo ma mniejsze opony. Niestety Praga jest takim dziwnym pojazdem, gdzie przedni wał napędowy do tego przedniego mostu kręci się w drugą stronę niż tylny. I tutaj musiałem to no, pokonać. Trzeba było łeb tego wkładu mostu obrócić. Nie bardzo to od razu wychodziło, przede wszystkim otwory śrub nie pasują, a poza tym to, co ten mój poprzednik, który walczył z tymi mostami, trochę zrobił im krzywdę, bo spawał do nich elementy, masywne elementy mocujące, także one się zdeformowały i ten wkład nie bardzo chciał wejść w tą drugą stronę. No, po 8 wyjęciach i włożeniach się to udało zrobić.
Czy korzysta pan jeszcze z jakichś ciężarówek, jakiejś części?
Tak, jeszcze jest tutaj dużo stara 660 przede wszystkim, czyli skrzynia biegów z przystawką odbioru mocy i ze sprężarką.
I reduktor.
I tak, skrzynia rozdzielcza z reduktorem. I właśnie Star ma, tak powiedzmy po ludzku, rozwiązany ten kierunek obrotu, przedni wał się kręci w tą samą stronę, co wały tylne, także żeby, jak to się mówi, ożenić z tym reduktorem od Stara, to trzeba było ten kierunek obrotu w przednim moście zmienić.
I jeszcze koła są od stara, felgi są od stara 200, 11, 42.
Właśnie widzę, tak, felgi są.
Jedno jest to no, prawie takie samo, aczkolwiek tam drobne różnice.
No tak. A opony czyje?
Opony są rodem z Allegro, czyli współczesne opony rolnicze, gdzieś tam z bardzo dalekiego wschodu.
Tak.
Bardzo ciężko je było nałożyć na te felgi, bo są twarde, te chińskie cale są jakby trochę mniejsze, ciasne te opony, także zawodowy wulkanizator po 2 godzinach wspólnej walki powiedział: proszę pana, ja mam 27 lat doświadczenia, ale poddaję się.
Mhm. No tak.
I potem opanowałem właśnie przy użyciu właśnie lewarków, no, tego właśnie pojazdu, który był obciążnikiem, jeszcze trzeba go było do podłoża przywiązać.
Mhm.
I mniej więcej po 2 godziny, później trochę już krócej, na każde kolejne koło udało się to wszystko zmontować.
Mhm. A jakie ten żuk ma serce? Jaki silnik?
Serce jest no, takie dosyć przypadkowe, diesel 2.3 pojemności z takiego małego wanika Nissan Vanette tylno-napędowego, połączony ze skrzynią od stara, taką flanszą tak zwaną.
To... Czyli tak łącznie ile koni by dał pan?
Koni to ma 75 według katalogu.
Mhm.
No do ciągnika to jest w miarę dużo, do
No to taki już większy niż pomocniczy.
tej masy do samochodu to moc trochę za mała, ale i tak większa niż w typowym żuku, który ma 70 koni.
No.
W pojeździe tym odchyla się kabina, pewnie zaraz pokażemy, tak jak w ciężarówkach, wtedy jest dobry dostęp do silnika i ukazane są te wszystkie bebechy. Tylna część nawiązuje do Żuka A13, czyli pick-upa, aczkolwiek wiesz, tam w komentarzach na Facebooku ktoś mi zarzucił, że zmarnowałem burty od Żuka. Nieprawda, te burty są zrobione od podstaw z blachy, była powyginana, tylko narożniki tylne są oryginalne.
Tam w komentarzach czego tylko nie zarzucają.
Tak, no też zarzucają, że to nauka się nie powinna tym zajmować, że to wstyd, że jakimś tam Żukiem. No te wszystkie te nasze pojazdy, to one nawiązują do Żuka, do Syrenki, do Trabanta.
Od czegoś trzeba zaczynać. Uczniowie muszą na czymś praktykować, tak? Uczyć się.
Tak, no studenci właśnie zaprzyjaźniają się powiedzmy ze mną, to już to trwa już kilkanaście lat, lubią
Bo jest to ulubiony przedmiot u pana.
wspólnie budować. No przedmiot to już inna historia, spawalnictwo, inżynieria materiałowa, to przedmioty, którymi się zajmuję, czy ekspertyzy materiałowe, czy szkolenia rzeczoznawców samochodowych, to też, ale no to budujemy raczej poza tymi zajęciami.
Wspominał pan o zbudowaniu syreny na gąsienicach. Który projekt sprawił więcej frajdy? ŻUKtor, ten Trabant, czy właśnie ten na gąsienicach?
A trudno powiedzieć, bo to człowiek musi włożyć całe serce, się wsiąka w ten projekt, to są tysiące godzin. Kiedyś przy trenażerze czołgowym, który już prawie 10 lat temu otworzyliśmy, to z samej mojej pracy jest 1500 godzin, plus jeszcze 500 studentów.
Syrena na najwięcej czasu zajęła.
Nawet nie, to znaczy może dużo zajęło, ale wtedy był COVID, nie było, było mniej zajęć, także jakoś to z marszu.
Mhm.
No najwięcej gąsienice, w pojazdach gąsienicowych to ten układ jezdny.
Mhm.
Tam kiedyś jak kleiłem modele, to przy czołgach najbardziej nienawidziłem właśnie tych powtarzających się elementów, co innego wieża, kadłub, jakieś tam elementy wyposażenia, najgorzej jest.
Mhm. A jak działa w tym Żuktorze WOM? Czy można go porównać do klasycznych ciągników chociaż trochę?
No, na pewno jest to WOM mechaniczny, napędzany jest z przystawki odbioru mocy z tej skrzyni od Stara. W Starze ona napędza wciągarkę, ewentualnie inne elementy, jakieś pompy hydrauliczne. Tutaj wykorzystaliśmy ją do WOM-u, aczkolwiek prędkość była za duża i trzeba było tą prędkość zredukować. I tutaj element właśnie Żuka. Wykorzystałem skrzynię biegów od Żuka czterobiegową, także można tam zmieniać te przełożenia.
Mhm.
W efekcie przystawka ma dwie prędkości, jedną do przodu, drugą do tyłu, a skrzynia ma 5 biegów, wliczając wsteczny, także ten WOM ma 10 prędkości. No, najczęściej używałem biegu drugiego, bo wtedy wychodzi to mniej więcej 540 obrotów, na trójce będzie to około 1000 przy średnich obrotach silnika.
Czyli faktycznie w polu może się spróbować.
Tak, sprawdzałem z kosiarką taką na trzy noże, bardzo, bez żadnego problemu, tak jak normalny ciągnik sobie z nią daje radę.
Mhm. Okej. Widzę, że pomalowane w kolorystykę Ursusa, tak? I to.
Tak, no bo ja w dzieciństwie u wujka lubiłem jeździć Ursusem na początku lat 80. właśnie ciągnęło mnie do motoryzacji, w domu samochodu nie było, także tym traktorem. Teraz są ciągniki z GPS-em, że rolnik nie musi tam siedzieć. Wujek miał wtedy już takiego GPS-a w mojej postaci, że on sobie spał na miedzy, a jeździłem, orałem, aż mi się robiły odciski od kierownicy albo inne prace wykonywałem.
No. Tak.
Także teraz powiedzmy człowiekowi na starość wraca to dzieciństwo i walczę znowu z pługiem, z innymi narzędziami.
No, Ursus w sercu każdego. Mhm. Pytanie, czy ktoś już próbował od pana kupić tego Żuktora, czy jakiś innych dzieł?
No jeszcze nie było takich propozycji, poza tym pojazd jest niedokończony.
Jeszcze nie było?
No, czasami w przypadku Trabaktora była taka sytuacja, że taki jakiś starszy pan zgłosił się na Politechnikę, znalazł mój numer telefonu i koniecznie chciał kupić dla siebie na działkę, no ale to też trzeba sobie zdawać sprawę, że te pojazdy mają charakter prototypów, a w motoryzacji prototypy kosztują najwięcej, dopiero produkcja seryjna powoduje, że ceny schodzą na jakiś tam przystępny poziom, także nie wiem, jakbym miał je sprzedawać, to chyba za jakieś chore pieniądze, oczywiście po uzgodnieniu z Politechniką
Mhm. Mhm. Czyli Trabaktora nie sprzedano.
to ma. No ten pan dzwonił, dzwonił gdzieś tam, miał się pojawić na targach agro, w końcu nie przyszedł chyba. Może kupił inny traktor, albo zbudował sobie swój, albo już przestał potrzebować.
Mhm. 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 Z mojej strony chciałbym wyrazić szacunek, że pan wraz ze studentami pomaga im właśnie tak praktykować. No z czegoś trzeba zaczynać, nie trzeba tylko teorię uczyć, nie?
No tak, teraz budują studenci, to już bardziej sami, z mniejszym moim zaangażowaniem bolid na zawody Formuły Student. Ostatnio robiłem zakupy jakichś elementów do zawieszenia,
Mhm, okej.
także teraz kończą się wakacje, wracamy powoli do życia.
Dobra. No to co, próbujemy?
Próbujemy.
Tym pługiem już orałem na wiosnę, jeszcze nie było tylnej części pojazdu, jeszcze nie było tych burti błotników. No i dawał radę. Wtedy znosiło cały pług i z całym ciągnikiem na lewo. Albo to jest związane z tym, że jest za lekki tył, albo z ustawieniem pługa. Teraz tam przyjrzałem mu się trochę inaczej, przestawiłem na tym mimośrodzie, którym się kierunek osi głównej pługa zmienia. Zobaczymy, czy to jakoś wpłynęło.
Mhm. Jako ciągnik się sprawuje, jako samochód, to jaka maksymalna prędkość?
No, prędkość maksymalna na biegach terenowych to jest tak w granicach 30 km na godzinę. Na biegach szosowych pewnie ze dwa razy więcej, ale nie próbowałem, no bo to taki pojazd nie może być dopuszczony do ruchu jako samochód. Jeśli będzie pojazdem, będę próbował może z niego zrobić pojazd wolnobieżny, mogący poruszać się po drogach, bo będzie spełniał wszystkie wymagania, to wtedy zostaną, no biegi szosowe zostaną zablokowane, będą tylko biegi terenowe, także do tych 30 na godzinę. Przy czym po polu jak się jedzie 30 na godzinę, to już dość trzęsie w tym pojeździe, bo nie ma zawieszenia elastycznego.
A co trzeba zrobić, żeby był dopuszczony na drogi?
No, według mojej wiedzy pojazd wolnobieżny nie wymaga homologacji, nie wymaga badań technicznych, musi tylko spełniać wymagania. Myślę, że ubezpieczenie i opinia rzeczoznawcy powinna wystarczyć. Nie wiem, jak to się sprawdzi w praktyce, zobaczymy.
Mhm. Okej.
Teraz skorzystamy ze sterownika do kabiny.
Mhm.
Pompę należy przełączyć w pozycję podnoszenia, zainstalować rurę i już po 70 ruchach kabina będzie
Tak.
uniesiona.
No i mamy tutaj ten silnik właśnie Nissan Vanette.
Mhm.
Oryginalna chłodnica Żuka. Korek od szampana, znak rozpoznawczy moich konstrukcji. Wszędzie staram się gdzieś go władować. Kolanko 70 od instalacji hydraulicznej, bardzo uniwersalna rzecz do dolotu. Dolot poprzez rurę, która tam pokrętną drogą się udaje do filtra powietrza od 60.
Aha.
To jest filtr mokry z olejem. Podobnie wydech jest w rogu skrzyni ładunkowej, tak żeby zajmował jak najmniej miejsca, ale dzięki temu przy otwieraniu kabiny nam się to wszystko nie, zwłaszcza filtr powietrza nam się nie odłącza.
Mhm.
W Żuku 6x6 się właśnie rozłącza ten układ, są czasami kłopoty z tego tytułu.
No to jest...
Skrzynia Star 660, sprężarka.
Mhm.
Po drugiej stronie przystawka odbioru mocy. To jest blokada tylnego mostu. Użyłem jej teraz przy tej orce.
Tak.
Na początku pług był trochę za głęboko, było ciężko, ale potem już było dobrze.
Okej.
Pojazd podskakiwał, ciągnął, kręcił kołami w miejscu. To znaczy, że był za lekki. Na skrzyni ładunkowej można umieścić nawet 2 tony ładunku i
O właśnie, pan gdzieś mówił, że jest tył za lekki, tak? I że gdzieś coś tam robicie? Jakieś obciążniki?
to znaczy to będzie można po prostu naładować na bieżąco, w zależności od potrzeb jakichś betonowych obciążników.
Aha. Okej.
Opony są powyżej tony nośności, także jakieś 1,5 tony bez problemu można na tą skrzynię władować i to.
No tak. Mhm. No i w ciągniku można obciążniki dać i będzie okej.
Tak, tak. No też tutaj też można dokręcać obciążniki, lać wodę do kół, ale akurat w te koła to się wiele nie zmieści.
Mhm. No tak, tak. Okej.
Z tamtej strony możemy zobaczyć tą przystawkę.
Tak, tak.
Tu jest ta przystawka odbioru mocy. Jedno wyjście jest wykorzystane, drugie jeszcze czeka na swoje zastosowanie. A może spróbuję pokazać, jak ten WOM się kręci. I teraz może tam na wałek odbioru mocy. I tu jest skrzynia biegów od Żuka czterobiegowa, która właśnie umożliwia
Bardzo ciekawie.
uzyskanie różnych zakresów prędkości. Tu przy okazji hamulec ręczny na niewykorzystanym wyjściu na trzeci most ze Stara. Bardzo skuteczny, również jako zasadniczy na razie tymczasowy. Na razie jest tylko ten, w przyszłości planuję hamulec pneumatyczny.
Bardzo ciekawe.
Przedni most jest zawieszony na takiej kołysce, jest jeden sworzeń z tyłu, drugi w tej samej osi z przodu, żeby minąć łeb.
Mhm.
No starałem się, żeby ten pojazd był nie za wysoki, dlatego między innymi nie ma resorów.
No to wysokie, tak. Mhm.
Chodziło mi o to, żeby na przyczepie transportowej mieścił się w garażu.
No tak silnik prosto do kabiny, nie? Wchodzi.
Tak, tu jeszcze oczywiście będzie jakaś podłoga, będzie zdejmowana osłona.
Mhm. Tak.
To są rzeczy dość trudne do zrobienia, ale nie wymagające aż takiej estetyki, bo będę je robił na końcu po wykonaniu.
Czyli prace moderacji jeszcze trwają.
Tak, jak najbardziej jeszcze jest dużo,
Podłoga, szkło, tak.
dużo pracy, tak.
No, życzę panu powodzenia w rozbudowaniu tego i jak najbardziej budowanie jeszcze innych takich pojazdów.
Dziękuję bardzo.
Mimo to, że tam ludzie piszą, że to nie nauka, to jak najbardziej fajne doświadczenia, studenci się uczą.
No do nauki też się przydaje. Tu jest bardzo wiele problemów, które trzeba rozwiązać z układem chłodzenia, z innymi układami.
Tak, bo to nie...
Człowiek sobie nawet nie zdaje sprawy, kupuje gotowy samochód, stary czy nowy i tam to już wszystko działa. A to są, no to jest tyle zespołów, to czasami niektóre artykuły naukowe łatwiej się pisze, bo papier, jak to się mówi, wszystko przyjmie, a tutaj to musi działać.
Mechanizator, który się uczył tylko z tekstów i ten, co budował jakieś takie pojazdy no, typu sam, no to zupełnie inny mechanizator, co nie?
A i tak jak to się mówi, człowiek się całe życie uczy i głupi umiera, także wcale się nie czuję mądrzejszy po zbudowaniu, <laughs> może trochę.
Tak, tak, tak. Tak. To dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie i panowie, chłopaki i dziewczyny, seniory, seniority, dajcie znać, jak wam się spodobał ten materiał. Dajcie znać, z kim byście jeszcze chcieli zobaczyć taki ciekawy wywiad. Dajcie lajka. Kurczę, nie lęcie się. Dajcie lajka, jeśli wam materiał się spodobał. Jeśli się nie spodobał, dajcie subskrypcję, bo na pewno jeszcze będzie coś, co wam się spodoba. No co? Ja idę nagrywać kolejne ciekawe materiały. Zuzia, dajesz.
Ja to już dawno subskrybuję i nawet skomentowałam coś.